Maybe I don't know just why I love you so. Maybe it's just the way that God made me this day. Maybe I don't know just why I love you so. Maybe it's just the way that God made me this day. Honey, I hear you and I feel for you. It won't be too long till we're back as one again.
Z nami Artur Piekarek, kapitan drużyny Hasan Kebab Old Young, która właśnie wygrała z drużyną Agata Meble Słupsk. No, graliście tak, jakby ten mecz miał decydować, kto wygra całą ligę.
Mecz naprawdę wielkie emocje. Prowadzimy trzy zero na początku meczu. Później tracimy bramkę praktycznie do szatni na trzy jeden. Ale pięknie drużyna walczy od początku, skoncentrowana jest. Zaczynamy drugą połowę. W sumie, a mieliśmy jeszcze sytuację na cztery jeden, co by bardziej uspokoiło mecz. No i co, tracimy na początku drugiej połowy dwie bramki. Zaczynają się nerwy. Na szczęście strzelamy tą bramkę na cztery dwa. Cóż, później chwila z- zmiany może wprowadziły trochę dekoncentracji. Tracimy prowadzenie, tak, nerwy, pięć cztery, końcówka meczu. Udało się doprowadzić do remisu rzutem wolnym. To pobudziło jeszcze drużynę.
No właśnie chciałem nawiązać do tego wolnego. Był taki moment na kilka minut przed końcem spotkania, że wbiegłeś na boisko, powiedziałeś, że to ty wykonasz stały fragment gry. No i fantastyczna bramka, która no, pobudziła twoich kolegów. Ćwiczyłeś to na treningach?
Więc taka prawda, że w tamtym sezonie stałe fragmenty gry to były moją stroną. Tak, teraz jestem kontuzjowany, gram mniej. Ale właśnie z ławki zobaczyłem, jest rzut wolny, mamy blisko pola karnego, postanowiłem uderzyć. Wiara w swoje możliwości. Udało się, tak? Bramka pięć pięć to pobudziło chłopaków jeszcze do, do walki. Zebraliśmy resztki sił i praktycznie ostatnia minuta kontra i piękny strzał Szymona i sześć pięć wygrywamy. Tak, bardzo trudny rywal, który będzie na pewno walczył o mistrzostwo i dzięki temu no, wygrywamy trzy punkty, to nas cieszy, tak?
Tak, no właśnie jeszcze o twojej kontuzji. Przystępowałeś do ligi z kontuzją kolana, tak? Co to dokładnie było?
Może nie będę się wypowiadał, bo jak moja żona przeczyta ten wywiad później, tak, czy obejrzy, to będę miał szlaban już do końca sezonu, ale kontuzja jest e, rozmiękanie chrząstki rzepki, także nie powinienem już grać. Sobie gram na, tylko od swojej odpowiedzialności, tak, dla przyjemności. Za, te, za tydzień mam rezonans magnetyczny i rezonans magnetyczny tak naprawdę pokaże, jaki to jest stopień, jaka to jest poważna kontuzja i czy już będę tylko mecz obserwował z ławki, czy jeszcze będę w stanie pobiegać, tak? Na razie poczekamy na rezonans, na badanie dokładne.
Okej, no to umówmy się, że tego wywiadu nie pokażemy twojej żonie, a ty graj dalej tak jak w dzisiejszym meczu i powodzenia.
Super.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.